Hej, witajcie, tu Tordosto. Dziś będziemy testować 6 glitchów w Minecraft. Więc tak, pierwszym glitchem jest to, że kładziemy ludkę z dispensera, ona wchodzi nam w blok i można przez nią przepłynąć, co jest bardzo fajnym glitchem. A my już bez przedłużenia przechodzimy do drugiego glitcha. Więc tak, następnym glitchem jest bardzo szybkie chodzenie po, jakby to powiedzieć, różnych blokach. Jest to nieprzypadkowe połączenie bloków, bo takie, które nam umożliwi szybkie spinanie się po blokach. Tutaj jeszcze potrzebujemy klapę. Tak to musi wyglądać. I potem da się bardzo szybko wchodzić, tylko ja nie umiem widocznie. I to działa tak. Tylko tu jedna uwaga, jeżeli sobie użyjecie tego ciasta, to pamiętajcie, że musi być to w tą stronę. Gdzieś to pod F3 widać, w którą to jest strona teraz. Ci, którzy się znają, to sobie niech zobaczą. Ale ogólnie chodzi o to, że ciasto musi być w tą stronę jak gdyby zjadane. Bo jeżeli będzie to ogólnie w tą stronę, to to nie zadziała. Jeszcze tylko pokażę, jak to szybko wygląda przy takiej większej tego górce. Da się wchodzić, trzeba też umieć. No i my przechodzimy do trzeciego glitcha. Więc tak, następnym glitchem jest niezniszczalna ściana. Może i też jest to taki bardziej trip. Jeżeli ktoś Wam wysadzi TNT koło Waszej pięknej willi, nic się nie stanie, a jest to zrobione przez schody i wodę. Wygląda to gdzieś w taki sposób. Podłogę też z tego zrobiłem, żeby podłoga oczywiście też nie wybuchła, a my przechodzimy do czwartego glitcha. Więc tak, następnym glitchem jest spanie na podłodze. Wystarczy wejść w wagon, najlepiej na F5. Zrobimy sobie jeszcze noc. Set. No dobra, i mamy noc. Teraz na F5 spróbuję kliknąć w te łóżko, no i oczywiście śpimy na podłodze. Nie wiem, przez co się dzieje to, ale nawet gdy teraz będziemy testować te łóżko i próbować na nim spać, też to nie zadziała. Jest to też taki trap rank na kolegach, że nie będą mogli spać na łóżku. A my przechodzimy do piątego glitcha. Piątym glitchem jest X-Ray. Potrzebujemy do komparator. To sobie walimy na szybko. Potrzebny jest nam do tego komparator, dźwignia. No i to w sumie tyle. Kopmy się w ziemię, postawmy komparator, wejdźmy w niego delikatnie, użyjmy tłoku, najlepiej tego nielepkiego, wsadźmy go sobie nad głowę, użyjmy dźwigni i mamy tu X-ray, widać wszystko, co jest pod ziemią i efekt na noktowizję pomaga, ale jeżeli sobie to zdejmiemy, no to oczywiście też widać. A my przechodzimy do ostatniego, szóstego glitcha. Następnym glitchem jest totalnie przypadkowo zabrakło mi zaczepku na linkę, kiedy jestem pranksterem. Otóż możemy zrobić glitcha na nieskończone zaczepki na linkę. Wystarczy ustawić dobrze klapy, zaczepki na linkę i otóż, jak widać na filmie, będziemy mieli nieskończone zaczepki na linkę. Więc to był szósty glitch. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Dobijamy 50 subów, więc zostawcie suba. Jeżeli dobijemy 50 subów, specjal bit na 50 subów, więc zostawcie suba, łapkę w górę. Mam nadzieję, że jak najszybciej dobijemy 50 subskrypcji. No i pa pa!